Produkcja jabłek ma się wyśmienicie. Sprawdźmy zatem, jak jest z chrzanem. Ta uprawa nie jest łatwym zajęciem. Podobnie sprawa przedstawia się w przypadku przetwórstwa tego warzywa. Zanim chrzan ze słoiczka trafi na nasze stoły, czeka go ostra selekcja i przygotowanie.
Produkcja chrzanu jest trudną produkcją, ponieważ potrzebne są specjalne maszyny, które mielą ten chrzan, czyli są to młyny do mielenia chrzanu. A także samo pakowanie chrzanu jest specyficzne, ponieważ właśnie tutaj stoimy w kurtkach w tej hali, musi być chłodno i musi być dobra wentylacja, bo chrzan po prostu szczypie w oczy.
Jak wygląda proces produkcji? Najpierw korzenie są myte i selekcjonowane pod względem wagi i jakości, następnie mielone. Jednak chrzan jest zbyt ostry, aby w takiej formie trafił do konsumentów. Ile więc chrzanu jest w chrzanie?
W naszym chrzanie, czyli tym, który tutaj właśnie stoi, jest powyżej 60%. Pozostałe składniki to woda, olej, kwasek cytrynowy, sól i cukier, bo to musi wszystko uzupełnić jako masę stałą, czyli taką konsystencję, którą możemy spożywać, bo samego chrzanu nie da się zjeść, jest bardzo ostry.
Mimo że ostry, to jednak znajduje wielu zwolenników, zarówno ze względu na smak, jak i swoje właściwości lecznicze. Chrzan doskonale działa na układ odpornościowy i trawienny, a do tego zwalcza bóle reumatyczne.
No chrzan się nadaje, nawet można zupę gotować chrzanową. No, ale można sobie utrzeć korzeń do słoiczka, zaparzyć to gorącą wodą, no i tam do szynki czy kiełbaski bardzo dobry smak. No, trawienie łatwiejsze i zdrowie i się nie choruje, <laughs> jak to chrzan je.
Zakłady przetwórstwa chrzanu nie mogą narzekać na rynek zbytu. W ostrym starciu z innymi dodatkami do dań chrzan coraz częściej wychodzi zwycięsko.